O tym kościele błogosławiona Franciszka Siedliska mówiła, że jest jej szczególnie drogi. Jesteśmy na Trakcie Królewskim w Warszawie, Bazylika Świętego Krzyża z charakterystyczną figurą Chrystusa niosącego krzyż. Franciszka Siedliska mieszkała tutaj niedaleko w latach 1859 do 60 roku, wtedy kiedy jej tata zdecydował, że najwyższy czas, żeby weszła na salony, bo trzeba pomyśleć o dobrej partii, o dobrym małżeństwie. Ona jednak nie była zainteresowana, podjęła już wcześniej decyzję w swoim sercu o życiu zakonnym i w tym kościele przychodziła się modlić, szukać siły na to, by stawiać czoła rodzinie, która miała inną wizję przyszłości, inną wizję życia dla niej. Szczególnie dwa miejsca w tym kościele są dla niej bardzo bliskie i ważne. To jest kaplica Matki Bożej wewnątrz z obrazem Matki Bożej Częstochowskiej oraz ołtarz Najświętszego Sakramentu niedawno odrestaurowany. W tym miejscu powołanie zakonne błogosławionej Franciszki Siedliskiej nabrało konkretnego wyrazu. Tutaj, na placu teatralnym, gdzie jesteśmy, znajdował się dom i kościół panien kanoniczek. Dzisiaj mamy odbudowany kościół brata Alberta i świętego Andrzeja, kościół środowisk twórczych. Wtedy mieściły się tutaj Stowarzyszenie Panien Kanoniczek i błogosławiona Franciszka odbyła miesięczne rekolekcje zakończone prywatnymi ślubami zakonnymi, które składała publicznie wobec wspólnoty panien kanoniczek w kaplicy podczas mszy świętej.